Górnicy na Śląsku rozpoczęli strajk. Po pierwszej zmianie wielu z nich z kopalni Ruda i Wujek nie wyjechało na powierzchnię. Do końca dnia w samej Halembie pod ziemią ma protestować około stu osób. Związkowcy zapowiadają, że protesty będą się rozszerzać na inne kopalnie należące do P G G, a niewykluczone, że także na te z innych spółek.
Najbardziej drastyczną z możliwych form to są protesty pod ziemią. My nie chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji, w których rzeczywiście po kilkaset osób będzie protestować pod ziemią kopalń, dlatego że to jest po prostu groźne i niebezpieczne dla tych, którzy te protesty prowadzą. Dlatego nadal staramy się ograniczać ilość tych osób, które te protesty podejmują, licząc na to, że to jest wystarczający sygnał, że te determinacja jest tak duża, że rząd się po prostu odezwie.
Związkowcy nie wykluczają też, że do strajku dołączą również inne branże, nie tylko górnicza. A to nie koniec.
Jednocześnie dzisiaj podjęliśmy decyzję, że takim na razie kulminacyjnym protestem w tym tygodniu będzie demonstracja w Rudzie Śląskiej, całego społeczeństwa Rudy Śląskiej i wszystkich organizacji związkowych, które działają nie tylko w górnictwie na terenie Rudy.
Obawy o przyszłość mają też w kopalniach Tauron Wydobycie, choć nikt oficjalnie nie mówi o ich zamykaniu. Tak jest między innymi w Jaworznie.
Załoga jest bardzo niepewna co do swojego losu, co do swojej przyszłości. Krąży tyle informacji różnych, w których brakuje jakby rzetelnej informacji na temat przyszłości, na temat, że będziemy w jakiś sposób istnieć i współpracować, że no po prostu jak to każdy boi się, co będzie jutro, co będzie pojutrze, czy ktoś nie podejmie decyzji o tym, że będziemy musieli się zwijać.
Dzisiaj strona społeczna spotkała się z wicemarszałkiem Sejmu Włodzimierzem Czarzastym i prezesem Tauron Wydobycie Tomaszem Cudnym. O rzekomym zamykaniu kopalń Taurona informowali w ulotkach między innymi związkowcy z Halemby.
Wygląda marnie, tak? To znaczy, wygląda to tak, że nie za bardzo wiadomo, dokąd to wszystko zmierza. I, i wie pan, zastanawiałem się, bo ja zawsze jestem konkretny, no to nie jest nowomowa. To po prostu <laughs> jeżeli ktoś nie wie, do kiedy węgiel ma być wydobywany, czy te szyby, które są tworzone, są tworzone na pewno rozsądnie i czy one mają jakąś perspektywę, czy nie. Czy te wszystkie złoża, które są pod Jaworznem, czy naokoło Jaworzna, czy będą eksploatowane do końca, czy nie, no to jak można coś normalnego planować?
Przez lata mamiono, szczególnie właśnie związkowców, że sytuacja w górnictwie jest świetna, że się górnictwo rozwija, że będziemy robić nowe inwestycje, budować nowe kopalnie. Minęły trzy lata od tego czasu i nagle słyszymy, że górnictwo jest w zapaści, w ruinie i nie ma kompletnie pomysłu na górnictwo.
W kopalniach należących do Polskiej Grupy Górniczej jutro rozpoczynają się masówki.
Nie udało się dojść do porozumienia w sprawie wycinki wzdłuż rewitalizowanej linii kolejowej z Goleszowa do Cieszyna. Zniknąć ma tysiąc dwieście drzew. W Starostwie Powiatowym w Cieszynie odbyło się dziś spotkanie stron konfliktu.
Zawsze wierzę i wiele razy się przekonałem, że można się porozumieć, więc stąd ta wielka nadzieja. Spotkanie było trudne, momentami trudniejsze niż myślałem i spodziewałem się większej otwartości na argumenty dotyczące dobra nas wszystkich i środowiska. Tutaj się trochę zawiodłem.
Przeciwnicy wycinki godzą się z faktem, że część drzew musi zostać wycięta. Chcą jednak powalczyć o to, by było ich jak najmniej. Ekolodzy wraz z dendrologami chcieliby ocenić, które drzewa w odległości sześciu metrów od torów nie stwarzają niebezpieczeństwa. Pod koniec spotkania zaproponowali również, żeby nasadzać krzewy, które nie przewrócą się na tory. Te rośliny są łatwe w pielęgnacji i zatrzymują ogromną ilość wody. Takie rozwiązania są już wdrażane w Szwecji i w Niemczech.
Dwie bardzo ważne rzeczy. Z jednej strony przyroda, która w swoim ogóle, że tak powiem, jest rzeczą bezcenną, a z drugiej strony poruszana kwestia bezpieczeństwa ludzi, a życie ludzkie jest chyba jeszcze bardziej cenne, więc nie wiem, na jakim etapie, gdzie jest jakby ten złoty środek.
Inwestycja jest warta czterysta sześćdziesiąt milionów złotych. Władze Cieszyna wierzą, że dzięki temu, że mieszkańcy będą korzystać z pociągów, zmniejszy się emisja spalin. Na całym odcinku remontowanej linii od Czechowic-Dziedzic przez Chybie do Wisły ma zostać wyciętych nawet siedem tysięcy drzew. Przed kolejną wycinką ma dojść do kolejnych szczegółowych wizji terenów. W Polsce jest prowadzonych dwieście czterdzieści projektów firmowanych przez P K P, wartych siedemdziesiąt cztery miliardy złotych. Drzew, które mogą zostać wycięte w przyszłości, jest na pewno kilka milionów.
Nadal jest ciasno, ale przynajmniej na nowym asfalcie. Tak wyglądało skrzyżowanie D K dziewięćdziesiąt cztery w Sosnowcu w zeszłym roku. Dzisiaj po raz pierwszy kierowcy jadą już nowo wybudowaną drogą pod wiaduktem. Znajduje się ona kilkanaście metrów niżej niż w zeszłym roku.
Póki co będziemy jeździć nitką w kierunku Dąbrowy Górniczej, zarówno będzie tutaj dwukierunkowy ruch się odbywał, a druga nitka D K dziewięćdziesiąt cztery pojawi się już niedługo, bowiem dwudziestego dziewiątego września ma być już dostępna druga nitka i wtedy kierowcy już będą jeździli tak jak należy, czyli ruch w kierunku Katowic będzie się odbywał prawą nitką, a w kierunku Dąbrowy lewą. Na razie będziemy korzystać z tych środkowych pasów.
Koniec prac nastąpi jeszcze w tym roku, bo miasto musi rozliczyć się z unijnej dotacji, chociaż zostało jeszcze sporo do zrobienia. Budowany jest wiadukt i powstają łącznice. Wykonawca ma na przełomie listopada i grudnia zakończyć wszystkie roboty.
Rudzki sąd tymczasowo aresztował mężczyznę podejrzanego o zabójstwo. czterdziestodwulatkowi grozi dożywocie. W ubiegłym tygodniu policjanci otrzymali zgłoszenie od kobiety, z którego wynikało, że nie może nawiązać kontaktu ze znajomym. Policjanci, którzy pojechali do wskazanego mieszkania, znaleźli ciało pięćdziesięciodziewięcioletniego mężczyzny. Ślady wskazywały na zabójstwo. Po czterech dniach czterdziestodwuletni Rudzianin został zatrzymany. Materiał dowodowy pozwolił na przedstawienie podejrzanemu zarzutu. Mężczyźnie grozi dożywocie.
Nowy stadion za kilkadziesiąt milionów złotych w Katowicach. Dzisiaj oficjalnie ruszyła inwestycja w Piotrowicach. To miejsce szczególne dla obecnego prezydenta miasta.
Tutaj przychodziliśmy, graliśmy z chłopakami w piłkę. Tutaj odbywały się na kolejarzu wszystkie mistrzostwa międzyszkolne tego południa, południowej części naszego miasta. Tutaj rywalizowaliśmy ze sobą, no i, i, i dobrze spędzaliśmy wtedy czas. I pamiętam doskonale, kiedy przestano dbać o, ten, o to miejsce.
Od momentu, gdy stadion został własnością P K P, było z nim coraz gorzej. Lata świetności pamiętają również mieszkańcy. Łopatę z zaproszonymi gośćmi miał okazję wbić jeden z nich, który nie kryje radości z powodu sportowej inwestycji.
Myślałem, że jakaś deweloperka tutaj wejdzie. A teraz jestem naprawdę szczęśliwy, proszę mi wierzyć. No mieć y, drużynę, swoją drużynę blisko e, miejsca zamieszkania, no bo oprócz tego, że jestem kibicem G K S-u Katowice, to rozwój jako rozwój również jest dla mnie kimś bardzo, bardzo ważnym.
Jak często bywa przy okazji tego typu dużych przedsięwzięć, również tutaj nie obyło się bez wycinki drzew. Poza tym mieszkańcy dopytują o zlokalizowany w tym miejscu bunkier. Niektórzy są zaniepokojeni tym, co stanie się z obiektem.
Inwestycja została tak zaprojektowana, aby nie ingerować w bunkier. Został on odkryty ze względu na to, że jednak musi tutaj nastąpić pewna niwelacja terenu. Mówiąc w uproszczeniu, nie może być sytuacji, kiedy mamy wielki nasyp na bunkrze i obniżone boisko. Dlatego on został w tych pracach przygotowawczych odkryty. Cały czas jest pod nadzorem konserwatora zabytków.
Jak wynika z ustaleń wojewódzkiego konserwatora zabytków, bunkier nie jest zbyt wartościowy.
Jest to dość nieduży bunkier o małym prześwicie około jednego metra, dość cienkich ścianach. Nie jest on obecnie ani wpisany do rejestru zabytków, ani nie znajduje się w gminnej ewidencji zabytków. Jest jedynie chroniony zapisami miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego.
Na razie nie wiadomo, co stanie się z bunkrem. Wiadomo jednak, że priorytetem jest budowa obiektu przy ulicy Asnyka. Potrwa przez najbliższe dwadzieścia dwa miesiące. Powstaną tu stadion piłkarsko-lekkoatletyczny, boisko do baseballa, piłki ręcznej i koszykówki, dwa boiska do siatkówki plażowej i plac treningowy Street Workout. Koszt inwestycji to ponad trzydzieści sześć milionów złotych.